I konie rozpoczęły. Dobrze to przy kanacie walczy Neonira. Środkiem pola teraz Euforia Girl, a koło niej Chrissa. Chrissa na prowadzeniu. Chrissa, Euforia Girl. Porobiły się duże odstępy. Trzecia Cayenne, na czwartym miejscu Donzu. Na ostatnie miejsce spada Inulla. Nie ma tam przejścia przy kanacie Be Valentine i konie mocno, mocno stracił. Tam jest Marysin także. Be Valentine teraz poprawia polem. Na prowadzeniu Chrissa, dalej Euforia Girl, to jest już wyjście na prostą. Chrissa z niewielką przewagą, Euforia Girl przy kanacie Ishimaki. Środkiem toru bardzo ładnie galopuje Cayenne. I Cayenne atakuje Euforię. Cayenne, Euforia Girl. Cayenne ma minimalną przewagę polem Donzu, ale ma jeszcze stratę. Bardzo ładnie galopuje natomiast. Za chwilę będzie 100 metrów do celownika i Donzu wysuwa się na prowadzenie i nie powinien już przegrać w celowniku. Donzu, Cayenne, Euforia Girl na czwartym miejscu Silver Rock.